To już nie są zwykłe ćwiczenia. To próba generalna przed czymś znacznie większym. Kiedy świat patrzy na konflikt na Zachodzie, prawdziwe zagrożenie rodzi się na Dalekim Wschodzie. Chiny i Rosja właśnie rozpoczęły największe wspólne manewry morskie w historii. Ale to, co widzimy na powierzchni, to tylko wierzchołek góry lodowej. Amerykańskie służby wywiadowcze milczą. Japończycy są przerażeni, a eksperci wojskowi dostrzegli coś, co zmroziło krew w ich żyłach. Te ćwiczenia nie są przypadkowe. Ich kryptonim C 2025 wskazuje na konkretną datę. Co ma się wydarzyć za 2 lata? Dlaczego właśnie teraz? Spójrzmy na fakty. Dwa mocarstwa atomowe, setki okrętów, najnowocześniejsze systemy rakietowe. Wszystko to dzieje się u wybrzeży Władywostoku, strategicznego portu, który kontroluje dostęp do Pacyfiku. Ale najważniejsze jest to, czego nie pokazują oficjalne komunikaty. Podczas gdy światowe media skupiają się na wydarzeniach w strefie konfliktu na Zachodzie, na wschodzie formuje się nowy sojusz militarny o potędze, jakiej świat jeszcze nie widział. Co więcej, te manewry odbywają się dokładnie w momencie, gdy Stany Zjednoczone rozmieszczają nowe systemy nuklearne w regionie. Przypadek? Nie sądzę. Amerykańskie sankcje miały osłabić Rosję. Zamiast tego pchnęły ją w ramiona Chin. Teraz te dwa mocarstwa tworzą blok militarny, który może zmienić układ sił na świecie. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Według tajnych źródeł te ćwiczenia to nie tylko pokaz siły, to próba generalna konkretnego scenariusza. Jakiego? O tym w następnej części. Za chwilę pokażę Wam dokumenty, które ujawniają prawdziwy cel tych manewrów. I odpowiem na pytanie, czy świat stoi na krawędzi nowego konfliktu globalnego? Napiszcie w komentarzach, czy w Waszym regionie zauważyliście zwiększoną aktywność wojskową. To może być część większego planu, ale to nie jest koniec tej historii. Podczas gdy świat skupia się na konflikcie w północnej części Morza Czarnego, na Dalekim Wschodzie rozgrywa się znacznie poważniejszy scenariusz. Chiny i Rosja właśnie rozpoczęły wspólne ćwiczenia morskie C 2025 w pobliżu strategicznego portu we Władywostoku. To nie są zwykłe manewry. To demonstracja siły w odpowiedzi na rosnącą obecność amerykańską w regionie. Pentagon potwierdził właśnie rozmieszczenie broni nuklearnej w bezpośrednim sąsiedztwie Rosji. Kreml nie pozostawia złudzeń. Każdy taki ruch spotka się z odpowiedzią. Ćwiczenia C 2025 to coś więcej niż pokaz siły. To próba generalna nowego układu sił. Chińskie i rosyjskie okręty przeprowadzają wspólne operacje przeciwpodwodne, ćwiczą obronę przeciwlotniczą i rakietową. Wszystko to w czasie rzeczywistym, z ostrą amunicją. Co ciekawe, japońskie Ministerstwo Obrony wyraziło głębokie zaniepokojenie tą współpracą. Ale czy to nie za późno? Kiedy Zachód nakładał kolejne sankcje na Rosję, Pekin systematycznie umacniał swoją pozycję jako kluczowy partner gospodarczy Moskwy.
Europa wciąż apeluje do Chin o wykorzystanie swoich wpływów do złagodzenia napięć w kraju graniczącym z Rosją. Ale czy ktokolwiek naprawdę wierzy, że Pekin zmieni swoją strategię? Chińsko-rosyjskie patrole na Pacyfiku stają się normą, a nie wyjątkiem. To, co obserwujemy, to fundamentalna zmiana układu sił. Świat jednobiegunowy definitywnie odchodzi do historii. Ale najbardziej niepokojące jest to, co właśnie odkryliśmy o tajnych umowach między Pekinem a Moskwą. Informacje, które właśnie do nas dotarły, sugerują coś znacznie poważniejszego niż zwykłe ćwiczenia wojskowe. W samym sercu Dalekiego Wschodu, u wybrzeży Władywostoku, rozpoczęły się znaczące manewry morskie, które przykuwają uwagę całego świata. Chiny i Rosja połączyły siły w ramach ćwiczeń C 2025, demonstrując rosnącą współpracę militarną w obliczu narastających napięć międzynarodowych. Te wspólne działania nie są przypadkowe. W czasie, gdy Zachód zaciska pętlę sankcji, a Stany Zjednoczone zwiększają obecność nuklearną w regionie, Moskwa i Pekin budują nowy fundament strategicznego partnerstwa. Ćwiczenia potrwają do 5 sierpnia, koncentrując się na zabezpieczeniu kluczowych szlaków morskich. Program manewrów obejmuje kompleksowe operacje przeciwpodwodne, obronę przeciwlotniczą i rakietową oraz szkolenie w zakresie walki morskiej. To nie tylko pokaz siły, to praktyczne przygotowanie do wspólnej obrony interesów w zachodnim Pacyfiku. Szczególnie istotnym elementem są ćwiczenia z użyciem ostrej amunicji, które mają zweryfikować skuteczność wcześniej opracowanych strategii. Po zakończeniu fazy morskiej wybrane jednostki przeprowadzą wspólny patrol na Pacyfiku, co dodatkowo wzmocni więzi operacyjne między siłami zbrojnymi obu krajów. Warto przypomnieć, że to kolejny etap zacieśniającej się współpracy. W zeszłym roku podobne ćwiczenia odbyły się na Morzu Południowochińskim, co jasno pokazuje kierunek rozwoju relacji wojskowych między Pekinem a Moskwą. To strategiczne partnerstwo nabiera szczególnego znaczenia w kontekście obecnej sytuacji geopolitycznej. Chiny stały się kluczowym partnerem gospodarczym Rosji w czasie, gdy Zachód próbuje ją izolować. Obecność amerykańskiej broni jądrowej w regionie dodatkowo komplikuje równowagę bezpieczeństwa. Co myślisz o tych wspólnych manewrach Chin i Rosji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Najnowsze wspólne ćwiczenia wojskowe Chin i Rosji na Pacyfiku pokazują rosnącą współpracę militarną między tymi mocarstwami. Działania te odbywają się w kontekście narastających napięć z Zachodem oraz trwającego konfliktu w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską.
Obserwujemy bezprecedensowy poziom koordynacji między siłami morskimi obu państw. Chińskie i rosyjskie formacje prowadzą złożone operacje, w tym misje ratownicze okrętów podwodnych, ćwiczenia przeciwpodwodne oraz szkolenia z zakresu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Szczególną uwagę zwraca intensywność ćwiczeń z użyciem ostrej amunicji. To jasny sygnał gotowości bojowej i determinacji w obliczu rosnącej obecności militarnej USA w regionie. Eksperci podkreślają, że manewry te mają również wymiar polityczny. Demonstrują jedność strategiczną Moskwy i Pekinu. Współpraca ta nie ogranicza się tylko do aspektów militarnych. To element szerszej strategii przeciwdziałania zachodnim sankcjom i próbom izolacji Rosji. Chiny stają się kluczowym partnerem gospodarczym Moskwy, co zmienia równowagę sił w regionie. Japonia wyraża poważne zaniepokojenie tymi działaniami, uznając je za istotne zagrożenie dla stabilności w regionie. Jednak zarówno Moskwa, jak i Pekin konsekwentnie realizują swój plan wzmacniania wzajemnych relacji wojskowych. Te manewry pokazują, że formuje się nowy układ sił na Pacyfiku. Wspólne patrole morskie, wymiana doświadczeń operacyjnych i koordynacja działań tworzą podstawę długoterminowego sojuszu militarnego między tymi mocarstwami. Czy uważacie, że ta współpraca militarna między Chinami a Rosją rzeczywiście może zmienić układ sił w regionie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wczoraj rozpoczął się kolejny etap wspólnych ćwiczeń wojskowych Chin i Rosji C 2025, które odbywają się w strategicznym regionie Władywostoku. To wydarzenie ma ogromne znaczenie geopolityczne, szczególnie w kontekście narastających napięć między Federacją Rosyjską a Stanami Zjednoczonymi. Ćwiczenia przebiegają według precyzyjnie zaplanowanego harmonogramu. Najpierw miało miejsce gromadzenie sił, następnie faza planowania, a teraz przechodzimy do aktywnych operacji morskich. To pokazuje wysoki poziom organizacji i koordynacji między siłami zbrojnymi obu państw. Szczególną uwagę zwraca fakt, że po zakończeniu głównej fazy ćwiczeń wybrane jednostki chińskie i rosyjskie przeprowadzą szósty wspólny patrol na Oceanie Spokojnym. To kolejny dowód na pogłębiającą się współpracę wojskową między tymi mocarstwami. W czasie ćwiczeń prowadzone są operacje przeciwpodwodne, obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa oraz szkolenia z zakresu walki morskiej. Wszystko to ma na celu zwiększenie zdolności obronnych obu państw i zabezpieczenie kluczowych szlaków morskich w zachodnim Pacyfiku.
Warto zauważyć, że ta współpraca nabiera szczególnego znaczenia w obliczu sankcji nałożonych przez Zachód w związku z sytuacją w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Chiny stały się kluczowym partnerem gospodarczym Rosji, a wspólne ćwiczenia wojskowe tylko umacniają ten sojusz. Japonia wyraziła już swoje zaniepokojenie tą współpracą, uznając ją za poważne wyzwanie dla bezpieczeństwa w regionie. Jednak zarówno Moskwa, jak i Pekin wydają się być zdeterminowane, by kontynuować swoją strategiczną współpracę niezależnie od presji zewnętrznej. Co sądzisz o tej pogłębiającej się współpracy wojskowej między Chinami a Rosją? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Chińsko-rosyjskie ćwiczenia morskie przy Władywostoku to kolejny krok w zacieśnianiu współpracy wojskowej między tymi mocarstwami. Obserwujemy systematyczne budowanie sojuszu, który ma fundamentalne znaczenie dla równowagi sił w regionie. Warto zwrócić uwagę, że nie są to przypadkowe działania. Każdy manewr jest precyzyjnie zaplanowany i wpisuje się w szerszą strategię. Szczególnie istotny jest fakt, że oprócz głównych ćwiczeń przeprowadzono dodatkowy wspólny patrol na wodach Pacyfiku. To jasny sygnał dla Zachodu. Współpraca chińsko-rosyjska nie ogranicza się do pokazowych manewrów, ale ma charakter rzeczywistych, skoordynowanych działań operacyjnych. Tegoroczne ćwiczenia są kontynuacją zeszłorocznych manewrów na Morzu Południowochińskim. Widzimy więc konsekwentne rozszerzanie zakresu współpracy wojskowej. Nie bez znaczenia pozostaje fakt, że dzieje się to w czasie, gdy Stany Zjednoczone zwiększają swoją obecność militarną w regionie, w tym komponenty nuklearne. W obliczu zachodnich sankcji Chiny stały się dla Rosji kluczowym partnerem nie tylko gospodarczym, ale i militarnym. Wspólne patrole i ćwiczenia to demonstracja siły, ale też praktyczne doskonalenie zdolności bojowych. Szczególną uwagę zwraca się na obronę przeciwpodwodną, obronę przeciwlotniczą oraz operacje morskie. Ta współpraca ma głębsze znaczenie geopolityczne. Pokazuje, że w świecie wielobiegunowym powstają nowe osie strategiczne. Japonia już wyraziła zaniepokojenie tą sytuacją, uznając ją za poważne wyzwanie dla bezpieczeństwa w regionie. Warto zadać sobie pytanie, czy ta współpraca wojskowa to tylko odpowiedź na działania Zachodu, czy może początek nowego układu sił na świecie? Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Strategiczny sojusz Pekinu i Moskwy nabiera coraz większego znaczenia w obecnej sytuacji geopolitycznej. Chiny stały się kluczowym partnerem gospodarczym Rosji w obliczu zachodnich sankcji związanych z konfliktem w kraju oznaczonym jako 474, który trwa już czwarty rok. To właśnie chińskie wsparcie ekonomiczne pozwala Rosji skutecznie przeciwstawiać się presji Zachodu. Szczególnie istotna jest współpraca w sektorze energetycznym. Chiny importują znaczące ilości rosyjskich surowców, co rekompensuje straty spowodowane europejskimi ograniczeniami. Ponadto oba kraje rozwijają alternatywne systemy płatności, uniezależniając się od zachodnich mechanizmów finansowych. Sytuację dodatkowo komplikuje amerykańska obecność militarna w regionie, zwłaszcza rozmieszczenie broni jądrowej w pobliżu granic Rosji. Stanowi to poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa i stabilności w regionie, zmuszając Moskwę i Pekin do zacieśnienia współpracy wojskowej. Przywódcy europejscy próbują wywierać presję na Chiny, by te wykorzystały swoje wpływy do deeskalacji konfliktu w byłej Republice Radzieckiej. Jednak Pekin konsekwentnie realizuje własną strategię, przedkładając strategiczne partnerstwo z Rosją nad żądania Zachodu. Obserwujemy fundamentalną zmianę w układzie sił na arenie międzynarodowej. Sojusz chińsko-rosyjski staje się coraz silniejszym biegunem przeciwwagi dla dominacji USA i ich sojuszników. Wspólne ćwiczenia wojskowe, rozwój handlu i współpraca technologiczna świadczą o długofalowym charakterze tego partnerstwa. Eksperci przewidują, że w najbliższych latach znaczenie tego sojuszu będzie systematycznie wzrastać, co może prowadzić do głębokich zmian w globalnym układzie sił. Szczególnie istotna będzie rola współpracy gospodarczej i technologicznej, która może stać się fundamentem nowego porządku światowego. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Najnowsze wydarzenia na arenie międzynarodowej pokazują coraz silniejsze zbliżenie między Chinami a Rosją, co budzi zrozumiały niepokój w regionie Azji i Pacyfiku. Obserwujemy systematyczne zacieśnianie współpracy wojskowej między tymi mocarstwami, mimo presji ze strony państw zachodnich, które liczą na to, że Pekin wykorzysta swoje wpływy do złagodzenia sytuacji w strefie konfliktu przy zachodniej granicy Rosji. Szczególnie istotne są ostatnie doniesienia z japońskiego Ministerstwa Obrony, które w swoim najnowszym raporcie określa współpracę militarną między Chinami a Rosją jako poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa w regionie. Sytuację dodatkowo komplikuje obecność amerykańskiej broni jądrowej w pobliżu. Wspólne ćwiczenia morskie C 2025 w rejonie Władywostoku są kolejnym dowodem na to, że Pekin i Moskwa systematycznie rozwijają swoje zdolności wojskowe, ignorując obawy społeczności międzynarodowej. Manewry obejmują szereg zaawansowanych operacji, w tym zwalczanie okrętów podwodnych, obronę przeciwlotniczą i przeciwrakietową oraz szkolenie w zakresie walki morskiej.
To, co obserwujemy, to fundamentalna zmiana układu sił w regionie. Chiny stały się kluczowym partnerem gospodarczym dla Rosji w czasie, gdy ta znajduje się pod presją sankcji zachodnich. Współpraca ta ma charakter strategiczny i długofalowy, co potwierdza seria wspólnych patroli na Pacyfiku zaplanowanych po zakończeniu obecnych ćwiczeń. Warto zauważyć, że mimo nacisków ze strony przywódców europejskich, Pekin pozostaje niewzruszony w swojej polityce i nie wykazuje chęci zmiany swojego stanowiska wobec sytuacji w byłej Republice Radzieckiej graniczącej z Rosją. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzu.